Prezydent Kielc Bogdan Wenta ponownie powołał Danutę Papaj na stanowisko swojego pierwszego zastępcy. W piątek dwudziestego dziewiątego listopada podczas konferencji prasowej w ratuszu Danuta Papaj poinformowała, że złożyła rezygnację z funkcji, a prezydent Bogdan Wenta ją przyjął. Podkreśliła, że decyzję podjęła w związku z faktem wpłynięcia do Centralnego Biura Antykorupcyjnego anonimu informującego o nieprawidłowościach w jej oświadczeniu majątkowym.
W dniu dzisiejszym podjąłem decyzję o ponownym powołaniu pani Danuty Papaj na stanowisko pierwszego zastępcy prezydenta. Dlatego informując Państwa o tej decyzji, nim tą decyzję podjąłem, zaciągnąłem, oczywiście zasięgnąłem wielu opinii prawnych, a także ze względu oczywiście na zaufanie, jaką darzę panią Danutę Papaj i mam nadzieję, że ta współpraca będzie przynosiła nam efekty.
Prezydent podkreślił, że oświadczenie majątkowe, jakie składała Danuta Papaj, było konsultowane z prawnikami. Dopiero anonim, który wpłynął do przewodniczącego Rady Miasta Kielce, wskazał na niejasności w interpretacji prawnej.
W tej sprawie prosiłem o konsultacje prawne. Otrzymałem, no mogę powiedzieć to tak jak jest, trzy opinie prawne pisemne i jedną opinię prawną ustną. Mam nadzieję, że ta osoba jeszcze podpisze też tą opinię prawną. I każda z nich oczywiście różniła się pewną formą interpretacji, natomiast wszyscy prawnicy byli zgodni. Co do jednego, że także w tym przypadku prawa istnieją pewne luki, które doprowadzają do takiej sytuacji. Co jeszcze mnie jakby utwierdziło w dzisiejszej decyzji, oprócz zaufania, którym darzę osobę pani Danuty Papaj, to jest to, że również ogłoszono w ostatnim tygodniu stanowisko, jakie zajął stanowisko wojewoda świętokrzyski, który nie wygasił mandatu radnego swojemu doradcy, a zarazem przewodniczącemu Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Mimo istniejących oczywiście także licznych opinii prawnych sugerujących naruszenia w tym przypadku.
Jeśli chodzi o opinie prawne, to najpierw wpłynęła jedna opinia od prawnika spoza urzędu. Jeśli chodzi o prawników z urzędu, to ośmiu prawników podpisało się pod jedną opinią, natomiast jeden wyraził, można by powiedzieć tak w skrócie, zdanie odrębne, bo ono jakby nie do końca jest zdaniem odrębnym, tylko inaczej interpretuje pewne, pewne zapisy. Także poza tym jeszcze była jedna opinia prawna, o której wspomina pan prezydent, od osoby, która również jest pracownikiem Urzędu Miasta i też ma prawnicze wykształcenie, który też wyraził swoją opinię ustną. Pan prezydent poprosił o pisemną, mam nadzieję, że ona w, jeszcze, jeszcze wpłynie, ale, ale wyraził tę opinię na oficjalnym spotkaniu.
Chciałbym także zaznaczyć, że pani Danuta Papaj, składając dokumenty, opierała się na sugestiach oczywiście prawnych, wywodach prawnych, co dowodzi, że ze swojej strony dochowała należytej staranności, by uczynić To w sposób zgodny z prawem i oczywiście wskazanymi w przepisach terminami.
Do dnia dzisiejszego z Centralnego Biura Antykorupcyjnego nie wpłynęło ani żadne zapytanie, ani żadne pismo, czy w tej sprawie coś stosowny organ działa.
Z samej opinii prawnej, z tej konkretnie, tej wieloosobowej, nie wynika w żadnym wypadku kwestia ta, że powinnam się podać do dymisji, czy też powinnam być odwołana.
Odwołano. Proszę spojrzeć na to z tej perspektywy. Wolałbym też nie tracić czasu, ale raczej rozmawiać o sprawach, które są istotne, dlatego żeby miasto się rozwijało.